Partnerem programu jest LuxPav. To producent wysokiej jakości paneli ogrodzeniowych zabezpieczonych podwójną powłoką antykorozyjną. Jeśli poszukujesz trwałego i estetycznego, a zarazem ekonomicznego ogrodzenia, to zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą. Nie czekaj. Najniższe ceny w regionie.
Już w 2023 roku informowaliśmy o tym, że funkcjonująca w Końskich przez wiele lat kładka prowadząca nad linią kolejową nr 25 zostanie definitywnie rozebrana. Obecnie na miejscu trwają już rozbiórkowe prace. Przedstawiciele PKP PLK w 2023 roku informowali nas o konieczności wyburzenia kładki z uwagi na jej zły stan techniczny oraz planowaną elektryfikację linii nr 25. Kolidowałaby ona z nową siecią trakcyjną. Obecnie rozpoczęły się już roboty rozbiórkowe instalacji, która przez wiele lat umożliwiała szybkie przejście z ulicy 1 Maja na ulicę Fabryczną. Komunikat w tej sprawie przekazał nam Piotr Hamarnik z zespołu prasowego PKP PLK. Na początku grudnia rozpoczęła się rozbiórka nieczynnej kładki nad stacją kolejową w Końskich. Prace z tym związane zakończą się w lutym przyszłego roku. Żaden z elementów obiektu, czyli filary, schody i pomost, nie nadaje się do dalszej bezpiecznej eksploatacji, stąd decyzja zarządcy infrastruktury o jego demontażu. Niestety nie otrzymaliśmy żadnej informacji o tym, czy planowane jest alternatywne rozwiązanie komunikacyjne, ani o terminie wspominanej wcześniej elektryfikacji linii nr 25.